Dzień dobry, kochane, witam Was bardzo, bardzo serdecznie <laughs> z łazienki. Nie zacznę, dopóki mi nie powiecie, czy cokolwiek słychać, czy widać, bo kochane, wróciłam z wakacji. Wróciłam z wakacji, jeszcze fryzura wakacyjna bardzo. Nie mam prądu, rachunki zapłacone, plomba od zakładu energetycznego wisi, więc kochane, nie mam też Wi-Fi i telefon naładowany na 20%, ale stawiam się. Stawiam się i zobaczymy, czy się uda. Kochane, musicie mi dać w komentarzu znać, czy widać, czy słychać. Dziś temat, co jeśli żałujesz, to taki temat, wiecie, który przyszedł mi do głowy. Poczekajcie. Muszę sprawdzać, ile mam, wiecie. Cześć Agnieś, kochana, daj znać proszę, czy widać, czy słychać, bo ja nadaję dzisiaj z łazienki, nie mam Wi-Fi, czyli transmituję na takim zewnętrznym internecie bardzo słabym i mam 25%, 20 już 2% baterii w telefonie, nie mam prądu, plomba od zakładu energetycznego wisi <laughs> i nie wiadomo dlaczego, więc wiemy już, że wszystkie rachunki są zapłacone, ale z jakiegoś powodu zakład energetyczny postanowił zrobić nam taką niespodziankę, żeby nie było zbyt miło, jak wrócimy, ale i tak jest miło, kochane. Widać i słychać. Dobrze, to ja lecę, kochane, bo ja naprawdę nie wiem, czy mi po prostu w pewnym momencie nie utnie tego internetu, albo po prostu telefon się nie wyłączy. Super, kochane. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Poniedziałkowy kopniak w dobrym stylu już 80. raz. Ja nazywam się Justyna Krawczyk, jestem licencjonowaną style coach, czyli przeprowadzam kobiety przez zmianę wizerunku, ale również i wnętrza. Jestem autorką już 3 książek takich drukowanych, ale jest również jeden e-book, książki drukowane. Pierwsza, Jak być szczęśliwą kobietą, 15 kroków, druga, jak jedna mała zmiana może odmienić Twoje życie. Trzecia, jak być szczęśliwą myszką. Myszka odnajduje swój dom. To trzecia, ostatnia książka jest dla dzieci przede wszystkim i dorosłych, aby przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteśmy. Jestem założycielką marki Jak być szczęśliwą kobietą. Jestem dzisiaj przeszczęśliwą kobietą, chociaż zdarzają się oczywiście upadki, zdarzają się gorsze momenty, natomiast 9 lat temu, kiedy zakładałam, otwierałam tę firmę, to byłam po prostu potwornie nieszczęśliwa i wiele zmian, kochane, za mną już jest, wiele przemian, wiele odkryć, przebudzenie po prostu, wiecie, no kubeł, 7 kubłów zimnej wody na głowę i bardzo trudne decyzje, bardzo trudne momenty, natomiast one były mi potrzebne do tego, żeby dzisiaj, mimo że nie mam prądu, mimo że zakład energetyczny zrobił po prostu nam bombę bakteryjną, <laughs> biologiczną, w zamrażalniku, <laughs> miliony much i tak dalej, to po prostu jestem szczęśliwą kobietą i potrafię już na takie rzeczy zupełnie inaczej reagować. Oczywiście to trzeba wyjaśnić i nie omieszkam poprosić zakład energetyczny o zwrot kosztów za śmierdzące ryby, <laughs> za rozmrożony zamrażalnik, za śmierdzącą lodówkę, bo jak się okazuje, już to mogliśmy sprawdzić, wszystkie opłaty są zrobione na czas, nie mamy żadnych zadłużeń, nawet 2,50, więc z jakiegoś powodu nie poinformowali nas w ogóle o tym, a telefony przecież wszystko mają, że zamierzają nam wyłączyć prąd, więc mimo że jestem szczęśliwą kobietą, to nie jestem upadłą kobietą, nie jestem poddaną kobietą. Mam swoje zdanie, potrafię się wkurzyć i zawalczyć o siebie. Kochane, dzisiaj temat co jeśli żałuję? To taki temat na czasie, kochane. Macie takie rzeczy, o których pamiętacie, których bardzo żałujecie. Jak mogłybyście cofnąć czas, to byście cofnęły i zmieniły. Utarło się tak mówić, że nie ma co żałować, ja niczego nie żałuję i myślę, że ja też nie raz powiedziałam coś takiego, ja też niczego nie żałuję, ale w takim kontekście, że nie ma co żałować, bo czasu nie cofniemy. Nie ma co żałować, że wcześniej nie poznałam mojego drugiego męża, nie ma co żałować, że wyszłam za człowieka, który nie był odpowiedni dla mnie, czyli pierwszy mąż, nie ma co żałować, dlatego że tego czasu w ogóle nie sposób cofnąć. Mówi się też bardzo tak optymistycznie o tym, że to wszystko ma znaczenie, że to wszystko było po coś, że to wszystko doprowadziło mnie do takiego miejsca, w którym jestem dzisiaj i jestem za to absolutnie wdzięczna. Natomiast czy nie ma takich tematów, nie ma takich decyzji, nie ma takich rzeczy, których naprawdę nie żałujecie? Bo ja mam. Ja mam i gdybym mogła cofnąć czas, to niektóre z nich bym cofnęła. Musiałabym naprawdę bardzo mocno się zastanowić, co to miałoby być, bo sądzę, że to wszystko, moje pierwsze małżeństwo, Jezu Boże, jakbym być może cofnęła, to bym wcale nie poznała mojego drugiego męża i tak dalej, i tak dalej, więc trzeba by było to bardzo mocno przeanalizować, ale jest kilka takich rzeczy na mojej liście, których żałuję, decyzji, których żałuję. I co wtedy, kochane? Pytanie do Was. Czy macie takie sprawy, takie decyzje, których żałujecie? Zanim się rozwinę, to tutaj Was przywitam, kochane. Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Dzień dobry. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za wszystkie udostępnienia, bo to dzięki nim, mimo że dzisiaj z łazienki transmituję, <laughs> ale tu jest, wiecie, najchłodniej, bo piekarnik w domu po powrocie. Klimatyzatora nie da się odpalić, bo prądu nie ma, ale dziękuję za wszystkie udostępnienia, za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, bo one sprawiają, że ten zasięg robi się coraz większy i z naszym wspólnym przekazem docieramy do coraz większej liczby osób, do coraz większej liczby kobiet. Kochane, pytanie jest takie, czy macie decyzje, których żałujecie?
Cześć Madziu, witam Cię serdecznie. Cześć Agnieszko, cześć Ania. Cześć Sylwia. Dzień dobry, Justyna Krawczyk. Dzień dobry, kochana. Od Justyny Krawczyk. Dzień dobry, Marta, Basia, Magda, Wiesława, Agnieszka. Jezu, telefon mi siada, dziewczyny. Matko Boska, piszcie. <laughs> O Jezu, nie, niech mi nie wysiądzie. Dobrze. Pewnie jakbym poszukała, znalazłoby się, postąpiłabym teraz inaczej, bo jestem bardziej świadomą osobą. Dokładnie, Madziu. Ale wiesz, są takie rzeczy. Cześć Basiu, cześć Beatko. Ojejku, lecę po prostu i wiecie, po prostu cały czas liczę na to, że zdążę, ale życie bez prądu jest trudne. <laughs> Ma, Agnieszka też ma. Ja tak zupełnie, kochane, na bieżąco. Kilka lat temu, no już wiele lat temu, bo to było, ja wiem, 10, 15, myślę, że z 15 lat temu, zaraz moja Natasza ma, no to musiało być z 15 lat temu. Byłam jeszcze w korporacji, to był mój pierwszy rok w amerykańskiej korporacji, w której pracowałam ponad 5 lat i byłam po prostu, wiecie, tak, Jezu, tak zakochana, takie miałam uczucie, że złapałam Pana Boga za nogi. Jeszcze wtedy byłam rzeczywiście mocno nieświadomą osobą. I no po prostu byłam pochłonięta, byłam korpo kobietą, która była niesamowicie zaangażowana, oddawała całe serce swojej pracy. I zdarzyło się tak, że na pewne ferie umówiłam się z moją kochaną babcią, że polecimy do Hiszpanii, do mojej starszej siostry, która tam mieszka od wielu, wielu, wielu lat. I wtedy jeszcze to były takie czasy, że latał Norwegian po prostu za grosze. Tam można było polecieć do Malagi za 120 zł, więc jak złapałam bilety, kupiłam i po prostu cieszyłyśmy się razem z moją babcią, że polecimy i będziemy miały taki, wiecie, taki pobyt we trzy. I to było niesamowite marzenie. Moja babcia była najcudowniejszą babcią na świecie. Miałyśmy z nią niesamowitą relację. Wszystkie takie, wiecie, tajemnice, chociaż myślę, że nie wszystkie, ale tajemnice rodu, rodziny, to właśnie znałyśmy od niej. To ona sprawiała, że nasze dni, mimo trudnych relacji, mimo trudnego dzieciństwa, mimo paskudnej szkoły podstawowej, nasze dni po prostu wtedy, kiedy ona przychodziła do nas i wiadomo było, że spędzi z nami popołudnie, były po prostu cudowne. Ja potrafiłam urwać się ze szkoły, <laughs> iść na wagary i po prostu pędem lecieć do domu, bo wiedziałam, że babcia będzie czekać, będzie kotlet schabowy albo mielony z ziemniaczkami. Nikt mi nie będzie mówił, że za dużo jem, tylko babcia będzie przeszczęśliwa, jak będę prosiła dokładka. Prosiłam ich zawsze bardzo, bardzo dużo. Z babcią można było porozmawiać o wszystkim. Babcia była najcudowniejszą babcią na świecie. No i z tą babcią właśnie miałam lecieć do Malagi, do mojej starszej siostry i po prostu spędzić cudowny tydzień We trzy z moją starszą siostrą i z babcią. Po prostu, no wiecie, no marzenie, po prostu pochodzić, pozbierać kamienie, pogadać, po prostu, no coś niesamowitego. I wydarzyło się coś takiego, że ja już kupiłam te bilety i kilka dni później okazało się, że po roku pracy zostałam awansowana. No i wiecie, po prostu wtedy człowiek nieświadomy, umysł, serce po prostu, umysł no otwarte, ale serce zamknięte. Mimo że to było tak moje ogromne marzenie, to stwierdziłam, że o matko, to jest taka odpowiedzialna funkcja. Będę miała bodajże 6 osób pod sobą, będą oceny te takie roczne, pracownicze, więc ja powinnam zostać, powinnam się stawić, powinnam bronić tych ludzi, żeby oni dostali jak najlepsze oceny, żeby dostali te bonusy, tam się dostawało w korporacjach, wiecie, i po prostu poczułam taką odpowiedzialność niesamowitą i taką po prostu takie ogromne wyróżnienie za to, że ja już po roku zostałam awansowana na stanowisko menadżerskie, że wiecie, co zrobiłam? Zrezygnowałam z wyjazdu. Przebukowałam bilety na moją młodszą siostrę i nie poleciałam. Dziś wydaje mi się to niewiarygodne, że coś takiego zrobiłam. Wiem, po prostu patrzę sobie z perspektywy czasu na tę kobietę młodą wtedy, bardzo młodą, <laughs> i wiem, że żyła w totalnym zapomnieniu, że żyła tą zewnętrzną rzeczywistością, tym awansem, tym pseudoprestiżem. Tak mocno, że zrezygnowała z wartości. Ja zrezygnowałam z tego, co było naprawdę ważne i najpiękniejsze. Babcia nigdy mi nie powiedziała, że ma pretensje, chociaż wiem, że była bardzo rozczarowana. Ja nie poleciałam, poleciała moja młodsza siostra. Cieszę się, że chociaż ona mogła to przeżyć, ale żałuję. Kochane, z całego serca żałuję, że byłam tak nieświadoma, że tak w ogromnym zapomnieniu żyłam, że byłam tak korpo uzależniona, że nie słuchałam głosu swojego serca. Bo dziś jest to już niemożliwe. Moja babcia zmarła kilka lat temu i nigdy nie poleciałam z nią już nigdzie. Nie poleciałam z nią do Hiszpanii, nie poleciałam z nią nigdzie, ponieważ już była coraz starsza, coraz bardziej chora i zmarła. I żałuję. I co możemy zrobić w sytuacjach, kiedy żałujemy, kochane? Przyszła lekcja, wiecie jak to jest. Jeżeli chcemy lekcji, to wszechświat zapewni nam te lekcje. Prace domowe do odrobienia. Przyszła lekcja. Wyjeżdżaliśmy na urlop do Chorwacji i okazało się, że mój mąż ma ogromne problemy w swojej firmie. I zaczęły się dywagacje, zaczęły się rozmowy na temat tego, że może lepiej zrezygnować, może jednak nie jechać tak daleko, może jechać tutaj gdzieś bliżej, może zrezygnować, no bo tam dzieją się takie rzeczy, są problemy, wiecie, zawsze są jakieś problemy, zawsze są jakieś problemy i to są dla mnie lekcje, które przychodzą i pytają, czy na pewno odrobiłaś pracę domową.
I opowiedziałam, przypomniałam tak naprawdę tę historię mojemu mężowi i zadałam pytanie, czy pamiętasz, jak ja się wtedy czułam, czy pamiętasz, jak dziś się czuję? Być może to jest właśnie ta lekcja, nie wprost do mnie, ale do najbliższej mi, najkochańszej osoby na świecie, którą jesteś ty. I pytanie, czy naprawdę chcesz poświęcić te 2,5 czy prawie 3 tygodnie wspólnego czasu, wspólnego odkrywania, na który czekaliśmy cały rok, jesteśmy spakowani, możemy jechać w każdej chwili, przygotowani, spełniliśmy marzenie, mamy namiot dachowy samochodowy, mamy wszystko, mamy pieniądze, mamy czas, a dziś to ty myślisz o tym, żeby poświęcić to, co dla ciebie najważniejsze, czyli twoja rodzina, twoje emocje, twoje uczucia, twoje potrzeby, twoje wartości, żeby zostać w pracy. Więc, kochane, jeżeli żałujemy, myślę, że to są lekcje. Zobaczcie, po wielu, wielu, wielu latach przyszła taka lekcja. To są lekcje do odrobienia. Wszechświat zadba w taki bądź w inny sposób, bezpośredni bądź mniej bezpośredni, żebyśmy odrobiły tę lekcję. To było niesamowite, bo mój mąż powiedział, wiesz, masz rację, jakoś sobie z tym poradzimy. Będę musiał być nieco obecny. W pierwszym tygodniu rzeczywiście tak było, na różnych spotkaniach, domykaniu projektu, ale jedziemy. Jedziemy, ponieważ to są moje wartości, to są moje plany, to jest moje życie. To nie jest tak, że nasze firmy to nie jest nasze życie, bo to są już nasze firmy, więc to też jest nasze życie, to są nasze odpowiedzialności. Ale serce wie i mówi, że jestem zmęczony, że jestem zmęczona, że zaplanowaliśmy, że wszyscy się cieszymy, że jesteśmy przygotowani. Co więcej, spełniliśmy wcześniej marzenie, czyli zakup namiotu dachowego samochodowego, po to właśnie, żeby jechać. Czekaliśmy po prostu, wiecie, w blokach startowych i nagle przychodzi pytanie, niełatwe pytanie i niełatwa lekcja. Ale lekcja została odrobiona, więc kochane, tak sobie myślę, że jeżeli są takie tematy, których żałujecie, a ja mam, ja żałuję do dziś, kochane, po prostu serce mi pęka na samo wspomnienie, ale ono pęka mniej, boli mniej, kiedy myślę sobie, że być może to była lekcja bardzo trudna, bardzo gorzka, bardzo bolesna. Lekcja, którą dziś mogę się dzielić nie tylko sama ze sobą, ale też z innymi i powiedzieć, skoro tak jest, to być może skoro tak było, to być może miało to mnie czegoś nauczyć i nauczyło. Nigdy nie przedkładać czegokolwiek innego na potrzeby swoje własne, na potrzeby, które płyną z głębi serca, na potrzeby tego, co najważniejsze. Nie w teorii rodzina jest najważniejsza, mój czas jest najważniejszy, nie w teorii, tylko w praktyce. Jeżeli ona jest najważniejsza, to wsiadam i jadę, bo zaplanowałam, bo jestem przygotowana, bo problemy i turbulencje będą zawsze. Pytanie, czy rezygnuję ze swoich planów i z tego, co jest dla mnie najistotniejsze, czy wyciągam lekcje, przypominam sobie te uczucia, które mi towarzyszyły wtedy, kiedy rezygnowałam z tego wyjazdu i mówię, Tym razem nie zrezygnuję. Wiem, że to jest lekcja. Wiem, że wszechświat przyniósł mi tę lekcję i sprawdza, czy się nauczyłam. Kochane, taki dzisiaj <laughs> live z łazienki. Jestem cała mokra, bez prądu. Być może ten prąd, kochane, to też jest takie, czy się nauczyłaś, czy będziesz się wściekać po prostu, bo śmierdzi w domu, bo lodówka <laughs> wyszła po prostu. To wszystko wyszło. Wiecie, jak śmierdzi, przepraszam, ryba rozmrożona, która leżała tu najprawdopodobniej 2 tygodnie w tym piekle i upale. To jest po prostu smród <laughs> niebywały. Być może to są kolejne lekcje, które mają mnie nauczyć. Czy to jest na pewno warte tego, żeby się wkurzać, że śmierdzi, że nie mogłam zrobić prania, że nie mam jak podładować telefonu, że nie mogłam zrobić normalnej transmisji live? Czy to są na pewno powody do tego, żeby się wściekać i być może znowu zaliczyć potężny uszczerbek na zdrowiu? Nie, kochane. Przychodzę do Was, stawiam się mimo wszystko, uśmiecham się, a tak naprawdę uśmiecha się całe moje ciało, uśmiecha się moje serce, bo to już mnie nie rusza. Oczywiście nie jestem potulnym barankiem i poproszę zakład energetyczny o wyjaśnienia i o zwrot kosztów tego, co tutaj się wydarzyło w moim domu, ale wściekać się nie będę, bo wiem, ile warte jest moje zdrowie i już wiem, kochane, jeżeli czytałyście moje książki, jaką cenę już zapłaciłam za wściekanie się o byle co. Kochane, dziękuję, że ze mną byłyście. Napiszcie, czy wy macie takie sytuacje, jakie to są sytuacje, że czegoś żałujecie i czy przyszła już ta lekcja od wszechświata, dzięki której zrozumiałyście, po co to się wydarzyło. Widzimy się w poniedziałek, mam nadzieję, że już z prądem, w innych zapachach, nie w łazience. Widzimy się w poniedziałek o godzinie 10, a ja po prostu dziękuję Wszechświecie, dziękuję, że się udało mimo wszystko po prostu na jakimś zewnętrznym internecie <laughs> z rozładowanym, ile mam 12% baterii w telefonie. <laughs> No, ja też piszę, Wiesia, ja też przeżyłam cuchnące pożywienie z lodówki, współczuję, żyję nadal. No właśnie, żyję nadal, kochane, więc co jest naprawdę ważne, kochane? I czy macie takie lekcje, jeżeli macie takie lekcje, macie takie sytuacje, że żałujecie, napiszcie czego i czy już przyszła ta lekcja z wszechświata, czego się nauczyłyście i z czego, czy skorzystałyście z tej lekcji. Ja Wam z całego serca dziękuję za to, że jesteście. Widzimy się w poniedziałek o 10. Dziękuję za wszystkie udostępnienia, za wszystkie komentarze. Czekam na więcej, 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 więcej.